Kajtuś.
Będziesz kiedyś dużym chłopcem.
I'm just a kid who's four. Each day I grow some more. I like exploring. I'm Caillou. So many things to do. Each day is something new. I'll share them with you. I'm Caillou. My world is turning, changing each day. With Mommy and Daddy, I'm finding my way. Growing up is not so tough, except when I've had enough. But there's lots of fun stuff. I'm Caillou, Caillou, Caillou. I'm Caillou. <laughs> That's me!
Opieka nad ptaszkiem. Kajtuś i Sara urządzili piknik w ogródku Kajtusia.
Zobacz, Saro, mrówki! Czemu one tutaj przyszły?
Bo chcą zjeść po nas okruszki.
Ptaszek! Saro, widzisz? Nie rusza się.
Kajtuś i Sara patrzyli na ptaszka.
Czemu tak jest?
Może złamał sobie skrzydełko. Zawołam twoją mamę, a ty zostań tutaj i obserwuj go.
Czy temu ptaszkowi coś się stało?
Mamy nadzieję, że nie przyjdzie teraz wasz kot.
Dobrze zrobiłaś, że po mnie przyszłaś, Saro. Nie powinno się dotykać rannych zwierząt. Damy go do tego pudełka, nic mu się tutaj nie stanie. O.
Przyniosłem mu trochę trawy.
Będzie się czuł jak u siebie w gnieździe. Dam mu też trochę wody, gdyby chciało mu się pić.
Jak zgłodnieje, nakarmcie go okruszkami. Wsypcie jej obok niego do pudełka.
Kajtuś chciał, żeby ptaszek odzyskał siły.
Saro! Muszę iść, Kajtusiu. Przyjdę później zobaczyć, czy jest z nim lepiej. Pa!
Ptaszek nie zjadł żadnego okruszka.
Musisz mu dać dojść do siebie, synku.
Kajtuś był w niebo wzięty, gdy usłyszał ćwierkanie z pudełka. Pomyślał, że ptaszek poczuł się lepiej.
Słyszałaś, mamusiu? Może teraz zje parę okruszków.
Masz. Weź trochę do ręki i przybliż mu do dzióbka.
Gabciu, idź stąd! Mamusiu, powiedz mu, żeby nie podchodził do ptaszka.
Zamknę Gabcia w domu, żeby nic mu nie zrobił, a ty chodź na obiad, kochanie.
Nie bój się kota, ptaszku. Obronię cię przed nim, gdy tu jeszcze raz przyjdzie.
Jeśli ptaszek nie poczuje się lepiej, to zawiadomimy specjalny patrol. Oni na pewno będą wiedzieć, jak się nim zająć.
A czy będziemy go mogli wtedy odwiedzać?
Myślę, że tak.
Mamusiu, ptaszek zniknął. Pewnie kot go porwał.
Spójrz, Gabcio jest cały czas w środku.
Och,
Kajtusiu, tam!
tu jesteś.
Musimy być bardzo cicho i iść powoli, żeby go nie wystraszyć.
O nie, przestraszył się nas, mamusiu.
Kajtuś był bardzo smutny, że ptaszek odleciał.
Nie, po prostu czuję się już lepiej. To dlatego, że się nim dobrze zajmowałeś.
Kajtuś był z siebie bardzo dumny.
Jeśli chcesz, to możemy odwiedzić inne chore ptaki.
Tak!
Awaria prądu.
Dzisiaj duże opady śniegu i zimny wiatr. Arktyczny wyż obniży temperaturę, a niż z południa przyniesie duże opady. Synoptycy prognozują, że przybędzie do
Pip, pip, pip.
Do miasta nadchodziła śnieżyca, choć tata i Kajtuś jeszcze o tym nie wiedzieli.
czterdziestu centymetrów świeżej pokrywy śnieżnej. Słupki rtęci pokażą od minus czternastu stopni na południu, minus osiemnastu w miastach Polski Wschodniej, minus dwanaście stopni Celsjusza w centrum kraju, minus osiem do minus czterech stopni Celsjusza na północnym wschodzie i minus sześć stopni Celsjusza na
Gabciu! Czy ty chcesz wyjść na zewnątrz?
Może wypuść go na chwilkę.
Dolnym Śląsku. Temperatura odczuwalna będzie jednak niższa, bo z północnego wschodu powieje silny wiatr.
Dobrze. Chodź, Gabciu. Tatusiu, zobacz!
Ciśnienie będzie obniżone.
Kajtuś nie wierzył własnym oczom.
Na kraju
Śniegu było tak dużo, że nic poza nim nie było widać.
Wilgotność względna będzie bardzo wysoka na południu, gdzie owady mogą
A na dodatek wiał bardzo silny wiatr. Kajtuś był pewien, że jutro ulepi wspaniałego bałwana.
Rany, ale śnieżyca. W telewizji mówili, że w nocy będzie wiało. Podkręcę ogrzewanie. Chodźmy do mamy i pomóżmy jej nakryć do stołu.
Dobrze, tatusiu. Czerwone. Zielone. Czerwone.
Jesteś już głodny, kochanie?
Tak. Zielone. A teraz parkujemy. O, o.
O, potworna śnieżyca.
A wygląda na to, że będzie gorzej.
Nie martwmy się tym, na co nie mamy wpływu, kochanie. Hm, syneczku, idź umyj rączki przed kolacją.
Kajtuś nie rozumiał, dlaczego rodzice tak się przejmują tą śnieżycą.
Chyba trzeba użyć pewnego zaklęcia. Zielone!
Zielone.
Hej! Tatusiu?
Kajtuś w ciemności czuł się bardzo niepewnie. Postanowił jednak zebrać się na odwagę i poszedł włączyć światło. Nie rozumiał, dlaczego samo tak po prostu zgasło i nie chciało się ponownie włączyć. Kajtuś się bardzo przestraszył.
Tato!
Już idę, kochanie. Zostań, gdzie jesteś.
Myłem rączki i zgasła żarówka.
To przez śnieżycę wyłączono prąd.
I zgasło światło.
Kiedy nie ma prądu, światła nie mogą się palić.
Kajtuś nie wiedział, że śnieżyca może spowodować coś takiego. Nigdy o tym wcześniej nie słyszał.
Pójdziemy na dół i znajdziemy latarkę.
Proszę, nie zdmuchuj ich, Różyczko. Muszą się teraz palić. Ach.
Latarka i świeczki są w piwnicy. Poszukam ich.
Pójdę z tobą, tatusiu.
Kajtuś chciał pomóc tacie znaleźć latarkę.
Uważajcie na siebie, tam jest zupełnie ciemno.
Ach, piwnica chyba nie jest najlepszym miejscem na trzymanie latarki.
Uważaj, tatusiu!
Kajtuś starał się być dzielny, ale siedzenie po ciemku nie było miłe.
Tato!
Jestem, jestem! Ups!
A!
O nie, wypadła mi świeczka. A gdzieś tutaj przecież była ta latarka.
Tatusiu!
Kajtuś był przerażony ciemnością, która panowała w piwnicy. A na dodatek w ogóle nie widział taty.
Znalazłem.
A!
Kajtuś nie był przygotowany na to nagłe spotkanie, ale ucieszył się, że tata znalazł latarkę.
Przepraszam, Kajtusiu, nie chciałem cię przestraszyć. Mam drugą, możesz ją włączyć.
Wow!
<laughs> A, nie rób tak! Przestraszyłeś mnie.
<laughs> Jesteś głupiutki, Gabciu. <laughs> Gabciu! <laughs>
No, nareszcie.
Tak! <laughs>
Kajtuś chciał już coś zjeść, więc bardzo ucieszył się, że tata włączył tę lampę.
Kiedy będziemy jedli?
Hmm, dobre pytanie, Kajtusiu.
Przyniosę drewna i napalę w piecu. Będziemy mogli wtedy coś ugotować. Tak jak na kempingu.
Serio?
Kajtuś nie mógł sobie wyobrazić, jak tata chce gotować na środku salonu. Ale pomyślał, że fajnie będzie poudawać, że ich dom to pole kempingowe.
Kemping w środku domu jest super.
Tak, to prawda, ale mam nadzieję, że prąd niedługo wróci. W domu zaczyna być zimno.
A ile to jeszcze może potrwać?
Nie wiem, kochanie. Jeszcze chwilę na pewno.
Kajtuś nie rozumiał, dlaczego tak długo jest ciemno. Chociaż teraz mniej już mu to przeszkadzało.
Chyba przyszła pora na deser.
A co jest na deser?
To samo, co na kempingu, kochanie.
Gorące pianki! <laughs> Już się upiekły?
Myślę, że tak. Musisz podmuchać, bo są gorące.
Mm, pycha.
Chyba pora do łóżka.
Nie chcę iść jeszcze do łóżka, mamo.
Powinniśmy spać dzisiaj wszyscy tutaj.
Tak. Ho?
Kajtusia obudził znów działający telewizor. Ale Kajtuś dalej chciał spędzać czas na wspaniałym kempingu.
Prąd wrócił.
A czy możemy jednak tutaj zostać?
Pewnie, że tak. Dobranoc.
Wizyta u dentysty.
Uciekaj, zaraz cię zjem. Ua!
Ura! Nie, to ja zaraz cię zjem.
Leosiu, twoja mama dzwoniła, że już po ciebie idzie.
Dobrze.
A ty, Kajtusiu, pamiętasz, że idziemy do dentysty?
Idziesz dziś do dentysty?
Tak.
Mój brat niedawno tam był i powiedział, że bardzo go bolało.
Kajtuś przestraszył się, że jego też będzie boleć.
Leonku, Kajtusiu, musimy wyjść. Zejdźcie już, proszę.
Nie chcę tam iść.
Po tym, co powiedział Leoś, Kajtuś naprawdę się bał, że dentysta może sprawić mu ból.
Gdzie jesteś, syneczku?
Cicho, Gabciu.
Kajtuś nie chciał, żeby go mama znalazła. Mógłby wtedy zostać w domu.
Czy ty się ze mną bawisz w chowanego? Wyjdź z kryjówki, bo nie mamy czasu. Czemu się tu schowałeś?
Ja nie chcę iść do dentysty.
Czemu, kochanie?
Leoś powiedział, że jak pójdę, to będzie mnie bolało.
Dentysta tylko zajrzy ci w ząbki i zobaczy, czy dobrze rosną. Nic cię nie będzie bolało, obiecuję. Ufasz mi?
Pani doktor zaraz państwa przyjmie.
Pobaw się z chłopcem, skoro jeszcze czekamy.
Kajtuś nie był w nastroju do zabawy. Był zdenerwowany, ponieważ nie wiedział, co go za chwilę czeka.
Możesz już wejść, chłopczyku.
Będę tu na ciebie czekać.
Dzień dobry, Kajtusiu. Jestem doktor Nowak. Jesteś gotowy na kontrolę? Zobacz, jak przychodzą dinozaury i mają brudne zęby, to czyszczę je tym.
Ha.
<laughs> O, ty też masz ząbki. Wiedziałam.
Kajtuś pomyślał, że pani doktor jest bardzo śmieszna.
Wyczyszczę ci je teraz, dobrze? Moja szczoteczka jest trochę głośna, ale nie bój się. Ona tylko gilgocze. Widzisz? Czy możesz otworzyć buzię bardzo szeroko, jak dinozaur, który ryczy?
Ła, ła. <laughs> Gilgocze!
Bardzo dobrze. A teraz przeprowadzimy fluoryzację.
Co to takiego?
To zabieg, który wzmocni twoje zęby. Jaki wolisz smak, Kajtusiu? Wiśniowy czy gumy do żucia?
Gumy do żucia. Co pani robi?
Prześwietlenie. Zrobię zdjęcie twoim zębom, żeby zobaczyć, czy dobrze rosną. I wcale nie musisz się teraz uśmiechać. Tylko przez chwilkę się nie ruszaj. Wspaniale. Spisałeś się na medal.
Mamusiu, popatrz na moje ząbki.
Wyglądają na bardzo czyste.
A to za to, że byłeś taki dzielny.
Kajtuś był z siebie bardzo dumny i w ogóle już nie bał się dentysty.
A dokąd ty się tak śpieszysz?
Muszę umyć zęby.
Pokrzyżowane plany. To był dla Kajtusia bardzo ważny dzień, naprawdę ważny. Postanowił, że wstanie wcześnie rano, żeby niczego nie przeoczyć.
Idealnie.
Chciał dzisiaj wyglądać bardzo elegancko. Był z siebie dumny, bo udało mu się samemu ubrać.
Nie, Gabciu, ja muszę to założyć. <laughs>
Dzień dobry, Kajtusiu. Pora wstawać. Ojej, ty już wstałeś i nawet ubrałeś się sam.
Dzisiaj będę pracował z tatą.
A, no tak, masz rację. Dzisiaj jest ten dzień, kiedy tatuś może cię wziąć do biura.
Aha.
Mm, tata się właśnie obudził. Chodź, pójdziemy po róże i zrobimy śniadanie.
Zobacz, mamusiu, robię płatki.
Widzę właśnie, Kajtusiu. Pomogę ci. Śniadanie lepiej smakuje przy stole.
Dzień dobry, kochani.
<laughs> Ale śmiesznie mówisz, tato.
Bo chyba się trochę przeziębiłem.
Ech.
Szybki jesteś. Dokąd biegniesz?
Muszę wziąć jeszcze tornister.
Kajtuś nie mógł się doczekać, jak będzie już szedł z tatą do pracy.
Jedź się! Ech, niedługo wychodzimy.
Nie wyglądasz dziś najlepiej.
To tylko katar.
Kochanie, może nie powinieneś...
Dla Kajtusia to ważny dzień.
Mamo, już wystarczy. Wezmę ci torbę, tato. Chodźmy.
Papa, Różyczko.
Na pewno dobrze się czujesz?
Tak, kochanie.
Hmm, chyba masz gorączkę, wiesz? Nie powinieneś iść dzisiaj do pracy. Tatuś nie może dzisiaj wyjść z domu, Kajtusiu.
O,
Przepraszam, kochanie. Mama chyba ma rację, ale obiecuję, że jak tylko wyzdrowieję, to wezmę cię ze sobą do biura.
ale my musimy iść dziś.
Kajtuś był bardzo zawiedziony, ponieważ czekał na ten dzień cały tydzień.
Lepiej idź na górę, kotku, i połóż się.
Tak, tak, już idę.
Wiem, że jest ci przykro, ale czasem tak się dzieje.
Tatuś chory.
Tak, i musimy się nim bardzo dobrze zająć, żeby szybko wyzdrowiał.
Dobrze.
Pójdę sprawdzić, jak się czuje, a ty w tym czasie pomyśl, jak moglibyśmy mu pomóc.
No dobrze. Tobi, ty też jesteś chory. Musisz położyć się do łóżka.
To mała gorączka, ale jednak jest. Zostajesz w łóżku. Przyniosę ci lekarstwa.
O, a kto to tutaj zawitał?
Tobi też jest chory.
To może zmierz mu temperaturę.
O nie, ma gorączkę. On też musi zażyć lekarstwa. Zostań w łóżku, tatusiu.
Dobrze, panie doktorze, nigdzie się stąd nie ruszam.
Mamo, Tobi też musi zażyć lekarstwa.
O, jest chory jak tatuś? To trzeba dać mu coś do picia.
A, no tak. Proszę, mamusiu.
Dla Tobiego. A teraz zaniesiemy im to na górę.
Wypij cały sok, tatusiu, wtedy ci pomoże. Tobiemu też.
Dobrze, panie doktorze, tak będzie.
Musisz wypić do końca, wtedy poczujesz się lepiej.
Kajtuś już zapomniał, że miał dziś z tatą iść do biura. Był zbyt zajęty opieką nad swoimi pacjentami. Uwielbiał być ich doktorem.
Może jak dorośniesz, to zostaniesz lekarzem.
Zostanę. Pomagam tacie poczuć się lepiej.
A jak myślisz, co jeszcze moglibyśmy dla niego zrobić?
O, wiem co.
Kajtuś przypomniał sobie, co jemu pomogło, kiedy był chory.
Zaniosę cię tatusiowi, żeby wyzdrowiał. Dostałem go od babci, kiedy ja byłem chory. Mogę go teraz dać tacie?
Pewnie, że tak. A czy babcia nie zrobiła wtedy dla ciebie rysunku?
Tak. Mogę też coś narysować?
Narysujmy tacie duże słońce i zanieśmy jemu.
Dobrze. Dobrze.
A, co wy tu macie?
Rysunek, żebyś poczuł się lepiej.
Tego mi było trzeba.
Narysowałem ci słońce. Róża i mama też mi pomogły.
A ty, Gabciu, też pomagałeś?
Lepiej się już czujesz, tatusiu?
Lepiej, ale póki mam gorączkę, zostanę w łóżku.
Najbardziej tacie teraz jest potrzebny spokój.
A możemy ci coś jeszcze poczytać na dobranoc?
Oczywiście, że tak.
Idź i przynieś jakąś fajną książkę.
Kajtuś chciał przeczytać tacie coś specjalnego.
Farmer Brown!
Dawno, dawno temu był sobie pewien farmer. Nazywał się Brown i miał bardzo dużo różnych zwierząt.
Zasnąłeś już, tatusiu?
Jeszcze nie, ale pewnie niedługo zasnę.
Pośpiesz się, mamo, tata jest już śpiący.
Niektóre zwierzątka robiły mu, niektóre me, a niektóre tylko miau.
Mama, Róża i Kajtuś wspaniale się opiekowali tatą, więc następnego dnia był już zupełnie zdrowy i mógł wziąć Kajtusia ze sobą do biura.